Jestem ciekaw zakończenia. Zakończenia. Natomiast jeśli chodzi o same D L C-ki do Far Cry'a, to sądzę, że dopiero jak wyjdą w całości, to sobie wrócimy do Far Cry'a wtedy. No bo tak to nie ma sensu w sumie, bo, bo powolutku grać. Akurat w Assassina sobie graliśmy w D L C-ki, no bo one były dosyć duże, więc dlatego. Natomiast jeśli coś jeszcze ciekawego wyjdzie, to pewnie gdzieś tam za jakiś czas yy, powrócimy, gdy wszystko yy, będzie już released. Yy, no dobra. Turu, turu, turu. Unos momentos, por favor. Tu, turu, turu. Dobra, mm, czyli to jest nasze. No właśnie, to jest nasze. Pa, pa, para. Pere, pere. U. Ale skrzyneczka. Ciekaw jestem, czy mamy tutaj kodzik, czy nie? Mamy. No proszę, to do niej było. Do niej były kody. <laughs> Dobra. Eee, pa, pa, para, pa, pa. Dobra, dobra. <laughs> Okej. <laughs> Eee, Okej, no to gleba niezła. Ale że się zabiłem całkowicie?
Pam, param, param, pam, pam. Dobra, idziemy tędy, nie? Albo i nie. Albo i nie. Kurde, jednak jak warto by było tamtędy. Hello, hello. <clears throat> A jednak, a jednak. <laughs> Jednak się skusiła. <laughs> Żeby pół uchem słuchać. Jednak. Dobra, tu mamy to tak. O jak? No drugi raz? Czemu mi spadochrona nie, ot- nie, nie, nie otwiera? Ja pierdzielę, no widzisz, najgorszy jest ten angiel... Co? Angielski? Mam później angielski od szesnastej do dwudziestej. O kurde. Eee, no Angol nie jest zły. Kurde, no nie narzekajmy już na tego Angel na Angola. Angielski jest potrzebny. <clears throat> A chyba, że jest na dosyć niskim poziomie, no to wtedy to tak. <laughs> Czyli co, ortografię i gramatykę oracie? No to nie, no jak masz A dwa, no to to ci się przyda. A chłop ma a, poziom A dwa, a ja jestem na poziomie B, B dwa C jeden, także X D. A to jest w sumie, mm, jesteś na takim, nie, no ja B dwa nie mam, ja mam C jeden, C dwa? Albo coś ten deseń, chyba. Jak sobie ostatnio robiłem te har e, harwardzkie testy. Mm-mm. Wow, ale lag. Drop F P S-ów. Także sobie muszę przyjrzeć. No wiesz co, powiem ci szczerze, że <clears throat> w robocie
Bad dog.
Cholerny pies. Mijaj tam. Eee, jak widzę, to muszę e, wpisać. <laughs> No to faktycznie, kurde, na takim poziomie, tak, takim szkolnym. <clears throat> Nic nie gadacie? Kurde, najgorzej. No, no ja teraz mam, znaczy mówię, ja wcześniej miałem z taką laską, która była, która jest Polką, <clears throat> generalnie.
They can't save you.
<clears throat> I tam, kurde, też gramę tam, kurde, robiliśmy i ortografię niesamowicie i mnie to wkurzało, bo byłem akurat w grupie, gdzie był kumpel z, z I T, z którym pracuję, była, była starsza kobieta tam z innego, z innego departamentu i kurde, ich poziom był tak niski strasznie, to kurde było chyba A jeden, nie? Albo coś, nie? I ja tam mocno odstawałem i no mordowałem się po prostu, nie? No mordowałem się.
Amigo.
Koniec końców już mi się odechciało. <clears throat> Przestaliśmy, przestaliśmy, przynajmniej ja przestałem chodzić.
Special Forces.
A teraz, a teraz jak wróciliśmy znowu do Angola, no to mam zajęcia z, z Irlandczykiem, nie?
Of course.
Także jest spoko i gadamy cały czas. No ale no, po, po studiach jest, no ja się morduję na moim angielskim na studiach, no what the fuck. No, no, no to, to nie chodzi o to, żeby się mordować, nie? Bo to jest najgorsze, jak się mordujesz. To jest po prostu beznadzieja, nie, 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 nie o to chodzi, nie? What the fuck? Dostałem z bazuki? O, o. A, już swojego wysadził, pięknie. Dobra. Jest gites.
<laughs> Wyciszasz od razu. <laughs> No, no w sumie to ten, no bo się nic nie nauczysz ciekawego, jak nie patrzeć, nie? Ja już od dość dawna powiadam, że gramatyka jest mi zbędna. To, co się nauczyłem w, w szkole podstawowej i gimnazjum, jest mi wystarczające i tak mam problemy nadal. I w sumie w polskim też mam problemy, jak nie patrzeć. Więc i tak się nic nowego nie nauczę i nie ma sensu się mordować, więc tylko speaking, writing, et cetera, et cetera. Mm, tylko to ci może pomóc tak de facto. Gadanie, gadanie i pisanie.
Adios.
O kuźwa. Odruch, odruch ten, mięśniowy, kurde, nie chciałem strzelić, ale strzeliłem. Czemu nie streamujesz po angielsku? <laughs> Bo nie chciałem po angielsku streamować. Przede wszystkim jak zacząłem streamować, to mój angielski był na tyle zardzewiały, że e, no kiepsko by to było, nie? Znaczy, wiadomo, początki zawsze są trudne, jak nie patrzeć e, i tak dalej, ale no jakoś nie chciałem. Przy Jakuzie dosyć dużo gadam po angielsku, jak nie patrzeć, i dzięki temu też trenuję, ćwiczę. E, swoją drogą, tak jak ktoś zaglądał z anglojęzycznych widzów na mój kanał, to gadałem po angielsku, nie? Tyle, ile byłem w stanie gadać, no to gadałem, nie? Dukałem, bym wręcz powiedział, ale gadałem, nie? No ale teraz nie jest, zawsze możesz um, obojęzyczny stream. No i tak jest w sumie tak de facto, nie? Ja mam ustawiony <clears throat> główny jako polski, ale, e, ale to nie ma znaczenia, że ten, że mówię po polsku. Jak ktoś przyjdzie i zapyta się coś po angielsku, to gadam po angielsku. I tyle, nie? Natomiast nie można ustawić niestety na Twitchu e, dwujęzyczności, z tego co wiem. Niestety. No ale masz tytuły po polsku tylko. Mm, więc potencjalny widz nie wejdzie w coś takiego. Mm, wiesz co, ciężko powiedzieć też, czy, czy wejdzie, czy nie. Wiesz co, dużo, dużo, nie wiem. Um, dużo, z tego co zauważyłem, dużo obcokrajowców typu z Niemiec wchodziło, się pytało, skąd jestem. Gdzieś tam jacyś Francuzi się nawet prze, przewijali i tak dalej, więc to tak nie do końca jest, wiesz. No być może, być może musiałbym coś takiego ustawiać, nie? Może by było lepiej. O, może, może zacznę ustawiać. <clears throat> Może zacznę ustawiać i może będzie lepiej. We will see, we will see. We will see.
Ale rozkmin na tej filozofii X D, no kurde, nawet mi nic nie mów, kurde, <laughs> to ta filozofia tam u ciebie. <laughs> To jakaś czarna magia. It's a black magic. I will tell you that for sure. It's a black magic.
Please, I'm begging you. Está rodeada. Drop your weapon and come out.
Uuu, w biegu.
Enemies in the air.
No dawaj mi to. O, żeż ty kuźwa. O kurde. Tylko po kasku dostał. Cholera, niedobrze. Dobra. Zjechać mi tam.
Oh, shit, yeah! Okay, let's tango.
Let's tango, gringo.
Dobra. Uch. Trochę mało amunicji, trzeba coś zebrać. Le Presidente Antonio Castillo. No bo się rzuca na mnie. Wiesz, już tutaj ten caterów u, u, uwaliłem, kurde, bo są agresywne? Masakra. Toczy im się piana, kurde, z pyska i co? Mają mnie zarazić wścieklizną? Proszę cię. Tylko do uśpienia. Tylko i wyłącznie do uśpienia. Najlepsze uśpienie? Kulka w łeb. Dobra, nie ma tutaj nic. Kurde, masakra. Konio! Dobra. Tu mamy gitwę. Eee, czekaj, to jest dół? A, tu coś jest tu. W dole. Nie, what? Dali? Gdzie my tu jesteśmy? Gdzie my tu jesteśmy i po co my tu jesteśmy? Tutaj coś jest. Tu jest coś. Dobra. Tutaj coś w górę. Nie, tędy nie wejdziemy.
No ayudarán a reconstruir el paraíso. Las formas de protesta perturbadoras resultarán en el encarcelamiento.
Dobra.
Martial law has been declared. Resistance will be met with lethal.
Nie, co to kurde jest na tej mapie, kurczę? Co to są za znaczniki? To jest jakaś legenda, halo. A. Ale legenda? Hmm, chyba że to są jakieś tunele, kurde, albo coś. Z których można byłoby się dostać, chociaż nie wiem. Szczerze powiedziawszy. Okej, nie chcę spadochronu otworzyć. Kolejna gleba na pysk. Ups. <laughs> Dokładnie tak, niech cię zarazi. O ty kurde. O ty kurde.
El trabajo duro, la disciplina, la honestidad, el respeto, la lealtad, la compasión. Esa es la manera de Yara al verdadero.
Sobrevivimos, intrusos.
¿Qué es?
¡Sal ya!
¿Qué?
Cuidado. Alguien está aquí.
Secure borders protect Yara's identity. All requests for travel, both domestic and international, must be government approved. Failure to seek approval when considering travel is a criminal offense.
Bring it on!
Properly for a stress-free trip.
Good gone.
The lockdown of Esperanza is being enforced by the full measure of the military. Obey the rules. Stay off the streets.
¿Qué?
Come on, we can work this out. Come talk to me.
Dobra, idziemy w dół. W takim razie. Zobaczmy, gdzie nas to kurde ten... Oh shit!
Le Croco. Le Croco kuku. Nie, to było tutaj. Nie, to są po prostu wejścia takie. Tak, to są te. Dobra, to są po prostu wejścia tunelowe. Dobrze. To są wejścia tunelowe. Bo ja tak ci mówię. Dobra. Mm.
Disturbing the peace, delaying progress, and violence will not rebuild paradise. Disruptive forms of protest will result in imprisonment. All citizens remain in your homes. Visiting family and friends is forbidden.
Uff. Ale przyjąłem. Uff. Dobra. Weź mi tę amunicję. I inne dobrocie. Dobra, ale my musimy iść w tamtą stronę, dobra.
Citizens of Esperanza, report any suspicious activity to the nearest member of the F N G.
Avanzando, avanzando! Dame cobertura!